Cześć, to zeratul z tej strony, zapraszam do kolejnego programu P S trzy Site T V. W dzisiejszym programie epizody z Liberty City, czyli Lost and Damned. Geja Tony'ego jeszcze nie przygotowałem, bo jeszcze go nie skończyłem. Tak więc przygotowałem krótki filmik z początku gry Lost and Damned. Są to pierwsze bodajże dwie misje. Bardzo sympatyczne misje, tak jak cała gra. Polegają one na tym, żeby przejechać z punktu A do punktu B, obejrzeć cutscenkę, następnie przejechać z punktu A do punktu B, zabić kogoś, ratować kogoś, ochronić kogoś, a następnie przejechać z punktu A do punktu B i obejrzeć cutscenkę. Tak więc gameplay w serii Grand Theft Auto jest bardzo charakterystyczny i bardzo zróżnicowany. Jest on tak zabójczy, że aż usypiam, myśląc o tym, że muszę teraz jeszcze zagrać w Geja Tony'ego, ale, ale zrobię to, poświęcę się dla ludzkości. Nie jestem fanem takich gier, nie jestem fanem sandboxu, dlatego tak bardzo podoba mi się Just Cause dwa, bo Just Cause dwa mogliśmy się przemieszczać z punktu A do punktu B błyskawicznie. Oczywiście jest podstawowy argument, można skorzystać z taksówki. Tak, taksówka jest świetnym rozwiązaniem, można wywalić kogoś z taksówki, powiedzieć, gdzie trzeba dojechać i wtedy wrzuca nam się loading i czekam, aż gra się załaduje. Po wrzuceniu płytki, jeżeli kupicie płytkę no, z dwoma epizodami Grand Theft Auto Episodes from Liberty City, to będziecie mieć przymusową instalację. No a to samo, jeżeli ściągniecie grę z PlayStation Store, będzie musiała się ściągnąć i zainstalować, tak więc na to samo wychodzi. Mamy w grze nowe trofea, mamy nowe tryby multiplayer, mamy w grze nowe fury, chociaż i tak jesteśmy liderem gangu, no, czy jesteśmy zastępcą szefa gangu motocyklowego, tak więc tak naprawdę cały czas jeździmy tylko i wyłącznie na motorze. Ale jest naprawdę sympatycznie, akurat motorem bardzo przyjemnie mi się steruje. Teraz rzut okiem na mapę to potwierdzenie tylko, że to jest Liberty City i za dużo się tu nie zmieniło. Nie jestem fanem tej gry, jak już wspominałem, ale przeszedłem Lost and Damned i podobały mi się bardzo cutscenki. Ta gra chyba bije rekord pod kątem ilości słów fuck i, i jej odmian, czyli fuck, fucking, fucker, motherfucker e, i tym podobne, które pojawiają się, ale voice acting jest bardzo przyjemny i bardzo naturalny, to samo e, lip sync, tak więc to jest naprawdę sympatyczne i ogólnie fabularnie gra nawet może e, wciągnąć, no jak to życie gangstera w Nowym Jorku może się spodobać. Wprawdzie trochę za łatwo nam czasem idzie, ale, ale jest ok. Wspominałem już o sterowaniu, że steruje się tym motorem całkiem przyjemnie i uważam, że steruje się nim o wiele łatwiej. No może teraz to nie było to najlepsze potwierdzenie, ale steruje nim się lepiej, moim zdaniem przyjemniej niż samochodem w podstawce, czyli w Grand Theft Auto cztery. No i ogólnie Johnny Klebitz, czyli tak się nazywa nasz główny bohater, którym sterujemy, jest o wiele sympatyczniejszym motherfuckerem niż Niko Bellic. Nie żebym miał coś do, do ludzi posługujących się środkowo-wschodnioeuropejskim akcentem, ale, bo sam takim władam tak naprawdę, ale, ale ogólnie Klebitz to taki typowy gangster, który martwi się jedynie o swój gang i o finanse. To taki konflikt z Billym, który jest szefem ogólnie gangu.
Ale ogólnie jest. Widzieliście teraz, jak ładnie pojawił się budynek w oddali. Generalnie w grze nie ma żadnych pop-upów, nie zdarza się coś takiego. Trochę moim zdaniem podciągnęli silnik, gra prezentuje się troszeczkę lepiej, chociaż to cały czas ta sama gra, to samo miasto i ten sam silnik. A teraz przejdziemy już do cutscenki, ale, ale ogólnie chyba coś tam poprawili, jakieś parę efektów dodali. Ja nie jestem specjalistą od technikaliów, tak więc nie, nie powiem wam, co poprawili, ale, ale coś tam poprawili. Um, teraz jest właśnie cutscenka, rozmawiamy sobie z tym kozaczkiem, gdzie jest motor Billy'ego, czyli naszego szefa, bo chcemy go odzyskać. No, on taki jest jakiś nieusłuchany, tak więc trzeba będzie mu spuścić e, lańsko. E, w grze jest siusiak, pojawia się siusiak, męski siusiak, tak więc polecam obejrzeć i przejść całą grę, bo naprawdę e, jest na... Dobra, <laughs> bądźmy gejami. Gejami będziemy za tydzień, jak będzie filmik o geju Tonym. E, ale jest, jest siusiak w grze, w dwójce pojawia się za to spółkowanie. Tak więc polecam się z tym i z tym zapoznać. Bardzo ciekawe elementy, ale to z tego znana jest seria Grand Theft Auto. E, ogólnie, że Jack Thompson, John, Jack Thompson on się chyba nazywał, prawda? E, nie może już za bardzo nic zrobić, bo chyba został pozbawiony e, wła... Nie możesz wykonać zawodu adwokata, o ile się nie mylę. Tak więc, tak więc teraz Rockstar może generalnie robić co chce. I bardzo dobrze, bo <clears throat> Grand Theft Auto był zawsze znany z brutalności, to dużej brutalności. Tak więc dobrze jest, że, że ta gra po prostu se, se kontynuuje chlubną tradycję, czy nie chlubną. Wychodzimy i teraz kolejna część misji, czyli przejeżdżamy z punktu A do punktu B i będziemy teraz już strzelać, tak więc wielkie urozmaicenie rozgrywki. Ja nie wiem, jak naprawdę można być fanem takiej gry i takiego gameplayu, ale, ale no są ludzie. Tak więc nie, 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 nie dawajcie mi za dużo hate mailów czy, czy komentarzy, że nie, że jestem głupi, bo nie znam się na geniuszu Grand Theft Auto. Po prostu nie lubię takich gier, ja nie lubię spędzać czasu na dojeżdżaniu, żeby wykonać misję, dlatego tak bardzo podoba mi się Just Cause dwa, nie wiem, czy już o tym mówiłem. Szybkie przelecenie z punktu A do punktu B, użycie haka i jesteśmy na miejscu. Tutaj <clears throat> kursowanie po Nowym Jorku nie, sprawi, nie sprawia mi, znaczy po Liberty City nie sprawia mi większej frajdy, bo Um, mieszkam tu, więc wiem na co dzień, jak to wszystko wygląda i jak tu się poruszać. Tak czy inaczej, to jest fajna też rzecz, że um, przywiązanie do detali Rockstar jest, jest naprawdę fenomenalne i, i to, to się chwali, to naprawdę jest fantastyczna sprawa. Silnik daje radę, mamy dużo przechodniów na ulicy, wprawdzie to nie jest prawdziwy korek czy prawdziwy ruch, jaki jest w godzinach szczytu w mieście Nowy Jork, ale, ale na ile mogli, tyle oddali wszystko. To więc to się podoba, ja będę się bawił różnymi rzutami kamery teraz i bardzo nieudolny rzut kamery, który bardzo mi się podoba w serii Grand Theft Auto cztery, czyli taki reżyserski, jak filmowy. Można właśnie fajne filmiki na podstawie tego na, nakręcić. Teraz po prostu zmieniam kamery. Za bardzo nie, nie wiedziałem, jak się na napadzie od PlayStation trzy zmienia tą kamerę, tak więc kombinowałem, w końcu znalazłem sposób. <clears throat> No i co teraz robimy? Teraz właśnie, jak już mówiłem, będziemy dojeżdżać tego punktu A do punktu B. <clears throat> To trochę się pogubiłem, na szczęście mam G P S i mapkę, tak więc jest bardzo sympatycznie. I tak, mogę potwierdzić, tak w Nowym Jorku wyglądają taksówki. To jest taka taksówka van, <clears throat> Są jeszcze te małe, ale to też je widzieliście i zaraz zobaczycie, jak wyglądają autobusy szkolne w Nowym Jorku i one tak rzeczywiście wyglądają i tak jeżdżą po, po ulicach. <clears throat> W grze mamy jeszcze takie minigierki w postaci siłowania się na rękę, grania w karty. Możemy umówić się na randkę <clears throat> i iść na małe co nieco. Możemy też odwiedzić internet, kawajkę internetową, są nowe strony dodane. Trybu multiplayer osobiście nie sprawdzałem, bo nie jestem fanem trybu multiplayer w tej serii, ale <clears throat> ci, co są fanami, na pewno sprawdzą te nowe tryby, bo ponoć są całkiem niezłe. Nie wiem, znajomi z Xboxa mówili mi, że ciosali paroma godzinami i naprawdę im się spodobały. Są nowe trofea, ale właśnie one dotyczą głównie trybu single player. <clears throat> Ogólnie trofea w Lost and Damned są o wiele prostsze niż, niż trofea w um, Balladzie o Geju Tonym. No i ogólnie na koniec co mogę powiedzieć o grze, bo już za bardzo nie, nie wiem co mówić, bo moim zdaniem gameplay jest tak monotonny, że zaraz usnę. Um, polecam grę fanom. Gra kosztuje tylko czterdzieści dolarów. Te epizody zajmują dziesięć piętnaście godzin, żeby je ukończyć. Są jeszcze wojny gangów dodane tutaj, tak więc naprawdę jest, jest co porobić, czym się pobawić. Fani będą zachwyceni. czterdzieści dolarów za dwie gry, które dziesięć piętnaście godzin, to, to naprawdę jest dobra cena. To jest taki deal jak kupno God of War Collection. Naprawdę się opłaca i, i to jest coś takiego, że, że fan, dla fanów to jest jak znalazł. Serdecznie polecam grę fanom, e, ludziom, którzy nie lubią serii Grand Theft Auto cztery, mogą spróbować, bo na przykład zabawa gangiem motocyklowym może, może sprawić e, <clears throat> frajdę. Ogólnie pobujać się po mieście, niekoniecznie skończyć, czy zrobić salaczka, czy komplet, ale, ale można sprawdzić. Polecam, nie jest źle, jest ok. Niedługo mm, filmik z geju, mm, z Ballady o Geju Tonym, nie wiem jeszcze kiedy się za grę zabiorę. No i jeszcze będzie Yakuza trójka, bo w, w kwietniu za dużo to się nie ukazało. Yakuza kolejna gra. Um, tak więc dziękuję za uwagę. Do widzenia.